Bitwy rankingowe dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi. Więc ten materiał sobie zobaczymy. A potem lekko wprowadzę was w temat, a następnie zagramy sobie Charlemagne, czyli tym brytyjskim ósmym tierem, który będzie za właśnie bitwy rankingowe. No dobrze. To lecimy z tematem. Na początek filmik, a potem reszta. Let's go. Okej.
Wszystko rozpocznie się szóstego września. Tego dnia ruszą wszystkie trzy sezony bitew rankingowych dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi. Czeka Was poważne wyzwanie i równie poważne nagrody. Dzięki Waszym uwagom i udziałowi w testowym sezonie X możemy już ruszać ze starciami dziesięć na dziesięć w kolejnym roczniku bitew rankingowych. Będziecie walczyć w tym dynamicznym formacie przez dwa tygodnie. Zdobywajcie szewrony, awansujcie przez kolejne dywizje i zajmijcie swoje miejsce w jednej z trzech lig. Wasze postępy w sezonie będą jeszcze szybsze, jeśli skorzystacie z mechaniki doświadczenia roli i bonusowych bitew. W ten sposób szybciej zgarniecie swoje nagrody, konto premium World of Tanks, kredyty, złoto, obligacje i wiele innych. Za awans do lig otrzymacie odznaki i jeden z trzech nowych stylów. Więcej informacji na temat nagród i zasad znajdziecie na specjalnej stronie w oknie wyboru trybów. Zdobyte obligacje najlepiej będzie wykorzystać w sklepie w sekcji przedmioty za obligacje. Otrzymacie dostęp do unikalnych stylów i pojazdów. Na liście znajdziecie już nowe maszyny. Uniwersalny koncept jeden B,
I to jest właśnie bardzo istotne. Wielu graczy nie ma koncepta jeden B, jest on w tym momencie uznawany za jedną z najlepszych dziewiątek. Teraz szansa będzie. Więc jeżeli ktoś nie miał, będzie mógł od tego drugiego, od tej drugiej ligi, czy tam drugiej dywizji właśnie koncepta wziąć. Ja bym chciał, nie ukrywam, że a to jest bardzo mocna dziewiątka, ale niestety nie mam obligacji, a tam chyba trzeba będzie ponad piętnaście tysięcy, więc to będzie duży koszt. No ale jak ktoś ma, to będzie mógł wziąć.
który wcześniej był nagrodą w bitwach rankingowych, i nowy czołg premium ósmego poziomu Charlemagne.
Charlemagne, okej, Charlemagne. To dzisiaj właśnie tym Charlemagne troszeczkę pogramy, zobaczymy go w akcji.
Ten ciężki Brytyjczyk aż rwie się, żeby pokazać, na co go stać. Użyjcie jego wysokiej alfy. Odbijajcie pociski swoim pancerzem. Dobrze ustawcie działo i zdominujcie teren. Tak, siedzi na koniu. Poza wyjątkowymi pojazdami można też kupić style trzy D za obligacje w sklepie, dzielnego chorążego Aquilifer i groźną żmiję lewantyńską. Otrzymacie kumulacyjną zniżkę na każdy z tych pojazdów i styli. Wszystko zależy od waszych postępów w sezonie. Maksymalna zniżka wynosi sześć tysięcy obligacji, ale nie więcej niż sześćdziesiąt procent ceny przedmiotu. Sklep jest dostępny w każdej chwili, ale główna nagroda czeka na was na końcu drogi. Pod koniec trzech sezonów możecie otrzymać jedną z czterech corocznych nagród, które zawierają style, obligacje i ulepszone wyposażenie do wyboru. Co najważniejsze, można też wygrać chiński niszczyciel czołgów dziesiątego poziomu sto czternaście S P dwa.
To jest ciekawe. Ten pojazd jakiś czas temu był poruszany. No i teraz taki tedek z obrotową wieżyczką chiński będzie do zgarnięcia. Co jest w tym złego? O co chodzi, Sentinel? Siedam, siemanko Shadow, witam ciebie. Cześć New Piotr dwa K, witam ciebie. Ciekawe, o co tu chodzi. O co chodziło widzowi, bo napisał coś, ale ja go nie rozumiem do końca. Charlemagne. Bardzo brytyjska nazwa. No właśnie, taka bardziej francuska bym powiedział, co nie? Charlemagne. Bardziej mi by się z tym wiązało.
Ten pojazd zajmuje pozycję do zasadzki, bezlitośnie wykorzystuje błędy przeciwnika i chowa się, zanim mogą mu odpowiedzieć. Pojazd ma wszystkie atuty pomocne w udanych łowach. Dobrą zwrotność i maskowanie, w pełni obrotową wieżę i wygodne działo zadające sześćset pięćdziesiąt punktów uszkodzeń na strzał.
Trochę szkoda, że nie siedemset pięćdziesiąt, prawda? Tyle co dzik ma.
Mimo cienkiego pancerza, ten pojazd jest niezwykle groźny. Jego dobra celność nie pozwala namierzonym przez niego celom na ucieczkę bez choćby zadraśnięcia. Ten łowca zajmuje pozycję tak szybko, jak celuje, a nieprzyjaciel nawet nie zdąży się zorientować, co stanie się potem.
Nie wiem, czy to ma dobre maskowanie, bo za duży jest, żeby mieć dobre maskowanie. Mi się wydaje, że to jest kłamstwo.
Udowodnijcie, że zasługujecie na sto czternaście S P dwa i inne cenne nagrody.
Dołączcie do nas szóstego września. Walczcie z godnymi przeciwnikami i stańcie się najlepszymi wśród równych. Udowodnijcie swoje umiejętności w bitwach rankingowych. Powodzenia!
Najgorsze w tym jest to, że to są bitwy rankingowe, których kurde nie trawię. Charlemagne to nazwa kanadyjskiego miasta, a na Kanada to Wielka Brytania plus Francja, stąd nazwa. Okej. Dobrze wiedzieć. <clears throat> No dobra, no to w takim razie dodam sobie do porównania tutaj Charlemagne i postaram się go wyszukać. Czy... Nie, nie, źle kliknąłem. Eee, tier ten Chinese jest sto czternaście S P dwa. Okej. Zobaczmy, jakiego maskowanie wygląda na tle takiego S T R V-ka. Eee, albo nie, dwa sześć osiem. Zróbmy tak. Porównajmy go z S T R V-em. Porównajmy go z dwa sześć osiem. Porównajmy go z tym, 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 tym. Na przykład taką E trójką. Wygląda jak E trójka. Okej. I tu muszę tylko zrobić jeszcze jedną rzecz. Bo E trójkę posiadam z perkami i z bajerami, żeby to było... O, standardowe. Dobra. I patrzymy kamuflaż teraz. No! Dobre makamo. Dobre makamo. Zobaczcie.